Powstanie styczniowe pokryło mapę dawnego Królestwa Polskiego i ziem zabranych miejscami ponad 1200 stoczonych bitew i potyczek. Do jednej z nich doszło tu, przy trakcie warszawsko-lubelskim w Żyrzynie, 8 sierpnia 1863 roku. Po niezbyt fortunnym początku powstania, które wybuchło zimą w wyjątkowo niesprzyjających warunkach, latem ogień walki partyzanckiej rozgorzał ze zdwojoną siłą. Terenem najbardziej intensywnych działań stała się wówczas Lubelszczyzna. Obszar obfitujący w duże kompleksy leśne, sąsiadujący z Galicją, stanowiącą główną bazę zaopatrzeniową dla walczących w Królestwie i, co najważniejsze, zamieszkały przez ofiarną dla sprawy narodowej ludność, był niemal naturalnym teatrem dla partyzanckiej wojny.
Operujące tu liczne partie powstańcze raz po raz atakowały rozproszone rosyjskie garnizony. Często łącząc się w duże zgrupowania, stawali powstańcy do walnych bitew z wrogiem, po czym ponownie rozpraszali siły i dalekimi rajdami odskakiwali z zagrożonego terenu. Wytchnienia szukali wśród leśnej głuszy, gdzie zapadali na jakiś czas, by odpocząć przed kolejnym wojennym pochodem. W roku 1863 dla mieszkańców wsi Żyrzyn, której pola przecinał ważny strategicznie trakt łączący Warszawę i Lublin, codziennym stał się widok maszerujących kolumn wojsk carskich. Niejednokrotnie zaglądały tu też kozackie patrole, których zadaniem było zabezpieczanie tak ważnej w warunkach wojennych drogi i tropienie pojawiających się w okolicy oddziałów powstańczych. Wtedy spotkanie z kozakami nawet dla cywilnej ludności zwykle nie należało do przyjemnych.
Давай, давай!
Generał Michał Kruk-Heidenreich, były pułkownik armii rosyjskiej, który porzucił służbę carowi w chwili wybuchu powstania, wchodził w skład Wydziału Wojny Komitetu Centralnego Narodowego. Latem 1863 roku został mianowany naczelnikiem wojennym województw podlaskiego i lubelskiego. Podporządkował sobie wiele mniejszych partii powstańczych i na początku sierpnia stanął na czele liczącego około 2000 żołnierzy silnego zgrupowania. Z nim odniósł błyskotliwe zwycięstwo w bitwie pod Chruśliną 4 sierpnia.
Pomysł na zorganizowanie zasadzki na trakcie pod Żyrzynem zrodził się w głowie Kruka po tym, jak trafiła w jego ręce depesza zdobyta w potyczce z kozakami nieopodal Kazimierza nad Wisłą. Jej treść informowała o cennym transporcie, który w dniu 8 sierpnia wraz z eskortą wojska przemierzał będzie szlak z Warszawy do Lublina. Niewątpliwie szczególnie kuszącą była informacja, że w furgonie pocztowym znajdować się będzie zawrotna na owe czasy suma 201 tysięcy rubli. Kwota, którą szybko przeznaczyć by można na zakup tak bardzo brakujących karabinów, ładunków, mundurów, butów i innego materiału wojennego. Kruk zdecydował natychmiast wyruszyć pod Żyrzyn. Plan przewidywał zablokowanie traktu niewielkim oddziałem, który zwiąże walką całą rosyjską kolumnę. To zadanie przypadło oddziałowi Lityńskiego. Pozostałe oddziały Krysińskiego, Jankowskiego i Wagnera, rozlokowane w lesie po obydwu stronach drogi, w odpowiednim momencie miały otworzyć ogień, zablokować odwrót, a następnie gwałtownym uderzeniem rozbić zaskoczonego nieprzyjaciela. Bitwę należało rozstrzygnąć szybko ze względu na braki w amunicji. Strzelcom rozdano zaledwie po 7 ładunków. Istniało też zagrożenie, że inne rosyjskie oddziały przyjdą walczącym z odsieczą. Rankiem z twierdzy dęblińskiej wyruszył na trakt w kierunku Lublina konwój z pieniędzmi, eskortowany przez 500 żołnierzy piechoty, dwa działa i idący w szpicy kozacki patrol. Całością dowodził młody porucznik Laudański, Polak, jeden z wielu, którzy jeszcze przed powstaniem służyli w armii carskiej i pozostali wierni carowi, pomimo tego, że wielu kolegów porzuciło wówczas służbę i poszło walczyć w szeregach powstańczych.
Świetnie wybrane miejsce zasadzki, element zaskoczenia oraz przewaga liczebna po stronie powstańców gwarantować miały łatwe zwycięstwo. Jednak jak się okazało, realizacja tego planu od początku nie przebiegała po myśli generała Heidenreicha. Szybko okazało się, że przeciwnik łatwo nie odda pola, a młody porucznik Laudański i jego żołnierze zaciekle i do końca bronić będą cennego ładunku. Bój rozpoczęła szpica kozacka, która natknęła się na blokujące trakt oddziały Lityńskiego. Następnie padła salwa z broni strzeleckiej umieszczonych po lewej i prawej stronie drogi powstańców. Strzelcy ukryci w zaroślach z powodu skąpej ilości amunicji brali dokładnie na cel pojedynczych żołnierzy. A ponieważ odległość między walczącymi wynosiła nie więcej niż 30 kroków, już pierwsze salwy powstańcze poczyniły ogromne spustoszenie wśród Rosjan. Już po pierwszych salwach konwój wyglądał przerażająco. Drogę zaścieliły liczne trupy żołnierzy carskich i niemal wszystkie konie. Powietrze wypełniał gryzący zapach dymu prochowego, końskiego potu, krwi i żywicy z okaleczonych kulami sosen. Najwcześniej pole bitwy opuścili kozacy rozproszeni na początku starcia. Rosyjscy piechurzy, przygwożdżeni potężną salwą najpierw z lewej strony drogi, zmieszani i zagubieni znaleźli jednak szybko oparcie w swoim dowódcy. Porucznik Laudański zachował zimną krew i po prawej stronie traktu uformował swych żołnierzy w szyk bojowy. Rozgorzała krwawa walka ogniowa. Las huczał salwami powstańczych sztucerów i odgryzających się im karabinów rosyjskich piechurów. Słychać było komendy polskich oficerów i krzyki porucznika Laudańskiego, który mobilizował zaskoczonych podkomendnych do twardej obrony. Strzelcy Krysińskiego, skryci za drzewami, wprawieni w strzelaniu ze swych znakomitych lorenców, z tak bliskiej odległości nie chybiali celu.
5 kroków!
Jednak próby szturmu na broniących się Rosjan załamywały się w ogniu piechoty. Bój przedłużał się. Rósł niepokój Kruka, który obawiał się, że odgłosy bitwy ściągną rosyjską odsiecz. Rozpoczynała się trzecia godzina walki. Jednak morale Rosjan zaczęło gwałtownie topnieć wraz z kończącą się amunicją. Zdziesiątkowana kolumna, rozczłonkowana na mniejsze grupy, które pojedynczo szukały sposobu na wyrwanie się z okrążenia, stawała się coraz bardziej bezbronna. Jednej z takich grup, liczącej około 40 żołnierzy, udało się przebić w kierunku na Kurów. Laudański, widząc beznadziejność swego położenia, nakazał zagwoździć własne armaty i z grupą 43 piechurów przedarł się przez powstańczą tyralierę, uchodząc na Dębiec. Ostatni walczący Rosjanie, skupieni wokół potrzaskanego kulami furgonu, bronili cennego ładunku do ostatniego naboju. Tak oto zapamiętał jeden z uczestników ostatni moment tego krwawego boju. Widok, jaki przedstawiała zmasakrowana kolumna, był straszny. Rosjanie stali brudni i zlani potem, właściwie bez żadnej już osłony, z opuszczonymi w dół karabinami. Przed nimi, niczym szaniec, leżały ciała poległych towarzyszy i potrzaskane końskie trupy. Za nimi zaś stały dwa oznaczone kulami i mocno podniszczone wozy, na których było złoto.
Bitwa zakończyła się całkowitym zwycięstwem wojsk Kruka. Straty Rosjan szacowane są na około 200 zabitych i tyluż samo wziętych do niewoli, wśród których większość to ranni. Jeńców zwolniono. Część z nich zdecydowała się jednak wstąpić w szeregi powstańcze. Powstańcy zdobyli około 400 karabinów, ale najcenniejszym łupem była zawartość furgonów pocztowych. Po podliczeniu zdobytych pieniędzy uzyskano sumę 140 tysięcy rubli. Pozostała część kwoty przepadła w trakcie odwrotu. Straty polskie były wielokrotnie mniejsze. Kruk szacował je na 10 zabitych i 50 rannych. Z wyliczeń historyków wynika, że poległych i zmarłych z ran mogło być około 50. Pochowano ich w kilku zbiorowych mogiłach, zarówno na miejscu bitwy, jak i na szlaku, którym wycofywały się oddziały spod Żyrzyna. Po bitwie żyżyńskiej oddziały powstańcze wycofały się w kierunku na Baranów, a dalej Sobieszyn i Kock. Prawdopodobnie przy przekraczaniu Wieprza oddział Jankowskiego porzucił dwie zdobyte w Żyrzynie rosyjskie armaty. Zagwożdżone, zatopione zostały w rzece. Jeden z oddziałów wycofał się w kierunku południowym na Michów. Przy drodze na Michów, nieopodal wsi Łukawka, pochowano 7 zmarłych z ran powstańców. Ich też należy doliczyć do ogólnej liczby strat poniesionych przez generała Kruka pod Żyrzynem.
Tu na parafialnym cmentarzu w Baranowie spoczywają polegli, jak i zmarli z ran powstańcy. W Baranowie mieścił się bowiem szpital polowy. Tu pozostawiono rannych i tu część z nich zmarłych pochowano. Miejsce Wiktorii Żyżyńskiej upamiętnia ten oto okazały głaz. Prawdopodobnie gdzieś w jego pobliżu znajdował się kiedyś grób poległych w bitwie Rosjan. W roku 1888 władze carskie ufundowały tu okazałe mauzoleum. Napis, który znajdował się na cokole, brzmiał: Mężczyźni, którzy polegli za króla i kraj w bitwie żyżyńskiej w 1863 roku. Dziś na próżno szukać tego pomnika. Paradoks historii polega na tym, że nie zachował się także ślad po grobie powstańców, znajdującym się po drugiej stronie traktu z Warszawy do Lublina. Wiadomość o Wiktorii Żyżyńskiej błyskawicznie obiegła walczące królestwo i odbiła się szerokim echem w Europie. Prasa zachodnia szeroko opisywała bohaterskich powstańców, którzy tak srodze porazili wojska światowego imperium carów. Bitwa pod Żyżynem uaktywniła emigrację, a walczącym w kraju oddziałom dała krzepiący przykład skuteczności partyzanckiej wojny. W zgodnej opinii historyków Żyrzyn miał przełomowe znaczenie w dziejach powstania. Dając nadzieję na ostateczne zwycięstwo, miał wpływ na jego trwanie.